Czasy Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej różni ludzie wspominają różnie. Jedni byli zachwyceni panującym modelem gospodarki, a inni nie znosili komunistycznego ustroju. Wielu Polaków chciało uciec z PRL-owskiej rzeczywistości. Jednym udało się wyrobić paszport i przedostać się za żelazną kurtynę, drudzy podejmowali bardziej desperackie środki, jakimi były między innymi porwania samolotów. Ja nazywam się Krzysztof Zagdan i zapraszam Was na drugi odcinek z serii Historii z Czarnych Skrzynek zatytułowanej Podniebny terror.
Bank angle. Bank angle.
Historie z czarnych skrzynek.
Too low. Terrain. Pull up. Pull up.
Eksplozja na pokładzie LOTu. Scenariusz do odcinka powstał w oparciu o opublikowane w sieci artykuły i publikacje dotyczące tego zdarzenia. Był 26 sierpnia 1970 roku, godzina 17:00. Na płycie lotniska Katowice-Pyrzowice stoi pasażerski Antonow An-24 w barwach narodowego przewoźnika, Polskich Linii Lotniczych LOT. Maszyna o numerach rejestracyjnych Sierra Papa Lima Tango Delta została wyprodukowana 4 lata temu. Tego dnia ma wykonać lot numer 046 z Katowic do Warszawy. Ten model Antonowa jest wykorzystywany przez LOT do obsługi tras krajowych i do państw sąsiadujących bezpośrednio z Polską Rzeczpospolitą Ludową i jest koniem roboczym narodowego przewoźnika. An-24 jest w stanie przyjąć na pokład 44 osoby, a jego załoga składa się z 4 osób, 3 pilotów i jednej stewardessy. 26 sierpnia 1970 roku w kabinie Antonowa Lima Tango Delta zajętych jest 27 foteli. Planowany start lotu 046 miał być o 17:30, ale ten termin nie został dotrzymany. 8 minut później piloci zwiększają moc dwóch turbośmigłowych silników, by Antonow An-24 wystartował z lotniska Katowice-Pyrzowice. Przed pasażerami szykuje się spokojna 45-minutowa podróż do stolicy Polski. Jedna z osób przebywających na pokładzie ma odmienne plany.
Rudolf Olma urodził się w 1943 roku w rodzinie częściowo niemieckiej, która mieszkała w ówczesnym Bielsku. Gdy II wojna światowa się skończyła, stało się jasnym, że przywrócona na mapę Europy Polska znajdzie się pod wpływem Związku Radzieckiego. Rodzina Olmów postanowiła spakować walizki i opuścić rodzinne okolice, korzystając z możliwości organizowanego wyjazdu do RFN. Choroba ojca Rudolfa, który był Niemcem, pokrzyżowała te plany. Postanowili zostać na miejscu, gdzie w 1952 roku głowa rodziny Olmów zmarła. Dzieciństwo Rudolfa i jego brata Leona nie należało do przyjemnych. Wszyscy żyli w biedzie, a matka chłopców nie dawała sobie rady z ich wychowaniem, poświęcając się pracy, by ich wszystkich utrzymać. Bracia zostawieni sami sobie postanowili sobie radzić, dopuszczając się drobnych kradzieży i rozbojów. Ostatecznie młodzi Olmowie zostali zabrani do domu dziecka. Po opuszczeniu ośrodka tendencja do kradzieży nie ustała w Rudolfie i z powodu próby rabunku z łamaniem wylądował on w więzieniu. Odsiadując karę, wyuczył się zawodu ślusarza, by po opuszczeniu więziennych murów podjąć się pracy w bielskich zakładach sprzętu elektronicznego Apena. Mimo wzrastania w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, Rudolf czuł się tutaj obco. Czuł się Niemcem, tak jak jego zmarły ojciec. Niektóre źródła twierdzą, że Rudolf Olma poszukiwał dokumentów potwierdzających jego pochodzenie, lecz okazało się, że zostały one spalone przez jego brata Leona, który był gnębiony przez znajomych z powodu niemieckich korzeni. Komunistyczna rzeczywistość, w której wzrastał, nie przekonywała go do tego, by wiązać z tym krajem jakąkolwiek przyszłość. W oczach Rudolfa życie w zachodnich Niemczech było na znacznie wyższym poziomie niż w PRL. Jednak granice były szczelnie zamknięte, a by móc opuścić kraj, należało posiadać paszport, a ten nie był chętnie wydawany przez komunistyczne władze. Młody Olma wielokrotnie starał się uzyskać cenny dokument, ale niezależnie od przytaczanych argumentów spotykał się zawsze z odmową. Według innych źródeł Rudolf wspomniał swoim znajomym, że chce przedostać się do RFN i że czuje się Niemcem, ale do polskich placówek nigdy nie wpłynął żaden wniosek o wydanie paszportu lub o pozwolenie na wyjazd. Jeszcze inne dokumenty podają, że Olma jedynie słyszał od swoich znajomych, że ich wnioski o wyrobienie paszportu były odrzucane i stąd też uznał, że jego podanie również nie zostanie rozpatrzone pozytywnie. Te informacje nie zniechęciły Rudolfa do szukania pomysłów, jak opuścić Polskę. Dodatkową motywacją była leczona przez niego od kilku lat choroba układu moczowego. Mężczyzna wierzył, że za żelazną kurtyną będzie mógł w końcu uwolnić się od męczących go dolegliwości, a przebywająca w Niemieckiej Republice Federalnej rodzina przyjmie go z otwartymi ramionami.
Jego myśli utknęły w jednym punkcie. Jak się stąd wydostać? W styczniu 1970 roku w czasie jednego ze spacerów dotarł do oddalonego o kilkanaście kilometrów od Bielska Białej jeziora w Międzybrodziu Bialskim. Dokonał tam dość nietypowego odkrycia. Rudolf przy brzegu znalazł dwie kostki materiału wybuchowego, używanego prawdopodobnie przez miejscowych chłopców do dość nietypowego sposobu ogłuszania ryb z jeziora. To znalezisko poddało zupełnie nową myśl. Rudolf Olma wykorzysta te materiały do porwania samolotu. Czy to desperacki pomysł szaleńca? Niekoniecznie. Po zakończeniu II wojny światowej wielu Polaków nie zgadzało się na życie w kraju będącym pod bezpośrednim wpływem Związku Radzieckiego. Spora część żołnierzy, która walczyła w formacjach wojsk na zachodnim froncie, nawet nie podejmowała próby powrotu do ojczyzny. Ci, którzy bili się o wolną Polskę, a zastali socjalistyczną, chcieli uciec z tej rzeczywistości. Z początku ucieczki podejmowali piloci z aeroklubów w Gdańsku i Bielsku Białej. Ci pierwsi uciekali do Szwecji i Danii, a drudzy do Niemieckiej Republiki Federalnej. Jednak oni mieli dostęp do samolotów i tym samym do narzędzi niezbędnych do ucieczki drogą powietrzną. A co w przypadku, jeśli ktoś nie był członkiem aeroklubu i nie miał dostępu do jakiegokolwiek statku powietrznego? Pozostała możliwość uprowadzenia samolotu rejsowego. 16 września 1949 roku 9 osób dokonało porwania maszyny Polskich Linii Lotniczych LOT, która miała tego dnia wykonać trasę z Gdańska do Katowic. Samolot jednak wylądował pod presją porywaczy w szwedzkim mieście Nyköping. 3 miesiące później, 17 grudnia 1949 roku, samolot LOTu Douglas DC-3 miał zrealizować trasę z Katowic do Gdańska z międzylądowaniem w Łodzi. Po wystartowaniu do ostatniego odcinka podróży maszyna zboczyła z kursu i zaczęła lecieć w kierunku duńskiej wyspy Bornholm, na której finalnie wylądowała. Uprowadzenia samolotu dokonali piloci sterujący Douglasem DC-3, do których w Łodzi dosiadły się ich rodziny, by wspólnie uciec z PRL-u. Spośród 15 pasażerów zaledwie dwie osoby zadeklarowały chęć powrotu do Polski. W międzyczasie ucieczki za żelazną kurtynę dokonywały załogi maszyn wojskowych, które finalnie lądowały również na wyspie Bornholm. Jedną z bardziej popularnych była akcja podporucznika pilota Franciszka Jareckiego, który z bazy w Słupsku postanowił zbiec w kabinie myśliwca MiG-15. Ta maszyna, wykorzystywana wtedy prężnie w trwającej wojnie w Korei, była otoczona wielką tajemnicą przez wojskowych Związku Radzieckiego. W dniu 5 marca 1953 roku cały świat obiegła informacja, że wódz ZSRR Józef Stalin zmarł. Wtedy właśnie podporucznik Jarecki usiadł za sterami MiGa i MiGiem uciekł na wyspę Bornholm.
Po jego lądowaniu zachodni technicy drobiazgowo zbadali myśliwiec, po czym pilot uciekinier dostał azyl, a Duńczycy oddali samolot lotnictwu Ludowego Wojska Polskiego. W lotnictwie cywilnym nastąpiła przerwa w porwaniach samolotów, natomiast w samej Polsce narastał wśród obywateli bunt przeciwko szeroko praktykowanej cenzurze i ograniczaniu wolności słowa. Napiętą atmosferę dało się szczególnie odczuć w środowiskach studenckich, które rozpoczęły organizację wieców i protestów w marcu 1968 roku. Bunty były skutecznie tłumione przez oddziały ZOMO i ORMO, a przyglądający się temu obywatele Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej zaczęli się organizować w ruchy antykomunistyczne. Inni zgadzali się z wolą i głosem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a jeszcze inni zdecydowani byli uciec. 19 października 1969 roku samolot Ił-18 Polskich Linii Lotniczych LOT, wykonujący rejs do Kopenhagi z międzylądowaniem w Berlinie Wschodnim, został uprowadzony przez dwóch mieszkańców NRD, którzy żądali, by lądować na lotnisku Tegel w Berlinie Zachodnim. 5 czerwca 1970 roku An-24 lecący ze Szczecina do Gdańska z powodu gróźb porywacza zmienił trasę i ostatecznie znalazł się w stolicy Danii. 7 sierpnia tego samego roku inny Antonov mający wykonać rejs ze Szczecina do Katowic wylądował ostatecznie na lotnisku Tempelhof. Niecałe 2 tygodnie później Ił-14 startujący z Gdańska zamiast dolecieć do Warszawy został uprowadzony na wyspę Bornholm. Wieści o śmiałych porwaniach samolotów mimo funkcjonującego aparatu cenzury docierały do uszu obywateli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, w tym również do Rudolfa Olmy, który mógł o nich słuchać z niemieckojęzycznych rozgłośni radiowych. Zainspirowany tymi wydarzeniami oraz znalezionymi materiałami wybuchowymi postanowił, że właśnie w ten sposób zrealizuje swoje marzenie o opuszczeniu Polski. Zanim jednak przystąpi do działania, musi opracować jakiś plan. W swoich zamiarach postanowił jako argument przekonujący do zmiany trasy lotu stworzyć bombę. Do jej wykonania użył wcześniej znalezionego nad jeziorem trotylu oraz zegarek, 9-woltową baterię, do których podpiął zapalnik. Od niego poprowadził linkę, którą w razie konieczności może zdetonować ładunek. Kolejną sprawą, która zaprzątała głowę Rudolfa, była kwestia samego lotu. Jako lotnisko, z którego będzie startować, wybrał najbliższy port w Katowicach. Olma nigdy wcześniej nie latał samolotem i zapewne nie chcąc zwrócić na siebie uwagi kogokolwiek, postanowił do swojego planu zaangażować swojego młodszego brata Leona i jego narzeczoną Marię. Poprosił ich, by polecieli z Katowic do Warszawy, by odebrali tam od jego znajomego pieniądze.
Oczywiście tego znajomego i tych pieniędzy nigdzie nie było, więc Leon i Maria wrócili z powrotem na Śląsk. Tam Rudolf wypytywał ich szczegółowo, jak wygląda odprawa, co można wnieść na pokład samolotu oraz jak wygląda sam lot. Później, 31 lipca 1970 roku, Olma postanowił przeprowadzić coś na kształt próby generalnej i zdecydował się polecieć z Katowic do Warszawy. Do wspólnej podróży zaprosił narzeczoną swojego brata pod tym samym zmyślonym pretekstem co poprzednio, czyli odebranie pieniędzy od znajomego. Dodatkowo Rudolf poprosił Marię, by ta zabrała na pokład oblany czekoladą tort z wafli, który miał być dla nich przekąską na czas podróży. Ten eksperyment miał pokazać Olmie, jak przebiega kontrola kobiet na lotnisku. Okazało się, że są one sprawdzane mniej dokładnie przez służby lotniskowe niż mężczyźni. Rudolf już wszystko wiedział i skrzętnie przygotowywał się do realizacji swojego planu opuszczenia Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, który miał zostać wcielony w życie 26 sierpnia 1970 roku. Tego dnia Olma ponownie wsiadł na pokład samolotu wykonującego lot numer 046 z Katowic do Warszawy. W tej podróży ponownie towarzyszyła mu narzeczona jego brata Leona. I tym razem Rudolf poprosił ją, by wzięła na pokład Antonowa tort czekoladowy. I tu pojawiła się kluczowa różnica. Pod warstwą czekolady i wafli Rudolf ukrył bombę, którą miał sterroryzować załogę i zmusić pilotów do zmiany kursu na lotnisko w Wiedniu. Stamtąd miał przedostać się już do Republiki Federalnej Niemiec i rozpocząć wymarzony nowy etap swojego życia. O godzinie 17:38 samolot oderwał się od pasa startowego lotniska w Katowicach i zaczął się wznosić. Rudolf Olma, siedzący z przodu Antonowa, już wkrótce przystąpi do realizacji swojego planu.
Too low terrain. Pull up. Pull up.
Kilka chwil po starcie, gdy An-24 znalazł się na wysokości około 1000 metrów, nastąpiło poruszenie w samolocie. Rudolf Olma postanowił przystąpić do działania. Z siatki, którą wniosła narzeczona jego brata, a w której znajdowały się owoce i słodycze, wyjął torcik, w którego środku znajdowała się bomba.
Według niektórych źródeł Rudolf podszedł do stewardessy i powiedział jej, by przekazała pilotom wiadomość, że ma bombę i żąda skierowania samolotu na lotnisko w Wiedniu. Gdy ta poszła wykonać zadanie, Olma przeszedł do przodu samolotu, stanął tyłem do drzwi kokpitu i przemówił do pasażerów. To, co mam w tej ręce, to trotyl. 400 gramów trotylu. Kto był w wojsku, ten wie, co to znaczy. Żaden strzał w plecy nie pomoże. Żądam, żebyśmy lecieli do Wiednia. W przeciwnym razie wysadzę samolot w powietrze. Rudolf musiał głośno mówić z uwagi na hałas generowany przez silniki pracujące z wysoką mocą. Pokazał również pasażerom trzymany w jednym ręku tort, z którego wystawała linka zaczepiona o palec drugiej ręki. Słowa, które wypowiedział Olma, powinny wzbudzić wśród innych podróżujących strach i panikę. Tak się jednak nie stało. Znany fotograf Leopold Dzikowski, który znajdował się wtedy na pokładzie, powiedział, że czuł się jak w kinie, że to zdarzenie, na które patrzy, jest nierealne. I on, i inni pasażerowie zachowali spokój. Do czasu. Informacja o bombie na pokładzie dotarła do pilotów LOTu 046, a po chwili pierwszy oficer podobno krzyczał przez radiotelefon: Uprowadzenie, uprowadzenie, uprowadzenie. Stojący pośrodku korytarza, oparty o drzwi kokpitu i trzymający w ręku bombę Olma, czekał na reakcję załogi na jego żądania. Chwilę później wydarzyła się rzecz, której Rudolf się nie spodziewał. Antonov An-24 gwałtownie obniżył lot. Nie ma pewności, czy ten manewr załoga wykonała w celu obezwładnienia porywacza, czy został on spowodowany nagłą turbulencją. Pewne są za to jego konsekwencje. Olma, nie opierając się w żaden sposób rękoma, stracił wskutek tego manewru równowagę i wypuścił tort z umieszczoną w jego wnętrzu bombą. Mimo gwałtowności tego zdarzenia, Rudolfowi udało się złapać wybuchowy pakunek lewą ręką. Niestety okazało się, że zapalnik został uruchomiony i podpięty do niego trotyl eksplodował. Siła wybuchu była tak ogromna, że drzwi do kabiny pilotów zostały wyrwane, a kadłub przebity. Na szczęście Antonov był na wysokości około 1500 metrów, więc nie doszło do gwałtownej dekompresji. Poza uszkodzeniami samolotu i wywołaniem pożaru wybuch ranił wielu pasażerów. W większości popękały błony bębenkowe, inni mieli poparzenia pierwszego i drugiego stopnia, rany cięte i urazy klatki piersiowej.
Sam Rudolf Olma w wyniku eksplozji stracił przytomność, a gdy się ocknął, spostrzegł, że lewa dłoń, w której jeszcze chwilę temu trzymał wybuchowy torcik, zniknęła. Oprócz utraty ręki aż do połowy przedramienia, porywacz stracił genitalia, a płomień poparzył lewą część głowy i reszty ciała, a także wypalił oko, na które przestał widzieć. Maria, która leciała razem z bratem swojego narzeczonego, tak opisywała to, co się działo po wybuchu. Poczułam ból twarzy i że palą mi się włosy. Wtedy straciłam przytomność. Po chwili oprzytomniałam i zorientowałam się, że leżę na podłodze między fotelami. Zobaczyłam poprzewracane fotele, rozbite drzwi od kabiny pilota oraz dużo dymu. Słysząc za sobą krzyki i jęki cierpiących pasażerów, załoga LOTu 046 podjęła decyzję, by zawrócić na lotnisko w Katowicach. Kilka minut później Antonov An-24 bezpiecznie wylądował. Co jest ciekawe, mało kto przejmował się losem poważnie rannego Rudolfa Olmy, którego załadowano na wózek do transportowania bagażu i na nim przewieziono go do karetki. Na miejscu pracę podjęli śledczy z Głównej Komisji Badania Wypadków Lotniczych, którzy zabezpieczali ślady i dowody zgromadzone w kabinie Antonowa. Stwierdzono, że los osób będących na pokładzie mógłby być przesądzony, gdyby nie to, że Rudolf Olma złapał w powietrzu ładunek wybuchowy. W sytuacji, gdy torcik upadłby na podłogę, uszkodzenia maszyny mogłyby być o wiele poważniejsze i finalnie spowodować katastrofę. Sam niedoszły porywacz znalazł się w szpitalu, gdzie dokonano transfuzji krwi i opatrzono jego rany. Według niektórych źródeł w czasie kilkutygodniowego pobytu w szpitalu przychodziła do niego pielęgniarka, która oprócz standardowej opieki medycznej prowadziła z nim rozmowy dotyczące tego, co wydarzyło się tuż po starcie LOTu 046. Kobieta ta była oczywiście informatorem ówczesnych służb. Z przeprowadzonych przez nią rozmów jasno wynikało, że Rudolf Olma czuje się Niemcem i nie chce przebywać w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Po pewnym czasie mężczyzna prawdopodobnie zorientował się, że pielęgniarka próbuje od niego wyciągać informacje. Rudolf Olma wspomniał, że jego celem nie było wysadzenie samolotu i skrzywdzenie kogokolwiek. 25 marca 1971 roku, po 7 miesiącach śledztwa w Sądzie Wojewódzkim w Katowicach rozpoczął się pokazowy proces niedoszłego porywacza.
Został on oskarżony o próbę uprowadzenia samolotu, spowodowanie eksplozji ładunku wybuchowego, w wyniku której ranne zostały inne osoby oraz o nielegalne przechowywanie trotylu. Straty poniesione wskutek tego zdarzenia zostały oszacowane na 4,5 miliona złotych. Co jest ciekawe, Rudolf Olma nie był jedyną osobą, która została posadzona na ławie oskarżonych. Zarzuty o pomoc w popełnieniu przestępstwa zostały postawione również Leonowi Olmie oraz jego narzeczonej Marii. Oboje nie przyznawali się do winy. W trakcie składania zeznań Rudolf podkreślał wielokrotnie, że podjął się próby uprowadzenia samolotu, bo czuł się Niemcem i chciał żyć w Niemczech. Te słowa bardzo godziły w uszy sędziego reprezentującego władzę Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Jednocześnie Rudolf Olma podkreślał, że ani jego brata, ani narzeczonej Leona nie wtajemniczył w swoje plany. Wyrażał również skruchę, że stworzona przez niego bomba, która miała być tylko straszakiem, finalnie wybuchła, raniąc ludzi wokoło. Mimo tych zapewnień wiceprokurator wojewódzki, który widział w Rudolfie wroga ludu i wytykał mu podłość i brak miłości do socjalizmu, żądał dla niego kary śmierci. Co jest ciekawe, ten sam oskarżyciel kilka lat później sam uciekł z Polski do Niemiec przez Austrię, zostawiając na swoim biurku legitymację partyjną. Sam proces zakończył się ekspresowo, bo już po 13 dniach zapadł wyrok. Dla Rudolfa Olmy, który przyznał się do zarzucanych mu czynów, sąd wydał wyrok 25 lat pozbawienia wolności. Jego brat Leon otrzymał karę 4 lat więzienia, a Maria odpowiednio 2 lata. Rok później sąd wyższej instancji oczyścił kobietę z zarzutów. Rudolf Olma odbywał karę w różnych zakładach, gdzie był traktowany jako więzień niebezpieczny. Dopiero po 9 latach otrzymał swoją pierwszą przepustkę, a po kolejnych 3 pierwszy pięciodniowy urlop. W roku 1988 na skutek ogłoszonej wcześniej przez rząd PRL amnestii niedoszły porywacz opuszcza mury po 17 latach odsiadki. Niektóre źródła twierdzą, że Rudolf Olma opuścił więzienne mury rok wcześniej za dobre sprawowanie. Co mógł teraz zrobić 45-letni mężczyzna? Wybrał się do odpowiedniego urzędu i złożył wniosek o wydanie paszportu. Prośba została pozytywnie rozpatrzona i Olma wybrał się do biura podróży Orbis, w którym wykupił wycieczkę do Hamburga. Są również podawane informacje, że Rudolf zdecydował się na wyjazd do Berlina, jednak występują one rzadko. Gdy tylko wycieczka dotarła do celu podróży, Rudolf Olma opuścił swoją grupę i do Polski już nie wrócił. W końcu udało mu się spełnić jego marzenie.
Nie ma jednej wersji ustalającej, gdzie finalnie zatrzymał się niedoszły porywacz. Część źródeł twierdzi, że jako miejsce do mieszkania Rudolf wybrał Hamburg, a inne podają, że to miejsce jest gdzieś pod Frankfurtem. Wszystkie artykuły są zgodne co do jednego. Olma, który ma polskie i niemieckie obywatelstwo, w wolnym czasie zajmuje się sklejaniem modeli samolotów. Będąc na emeryturze, prowadzi samotne życie i co jakiś czas odwiedza swojego brata w Bielsku. Co natomiast stało się z samolotem, w którym doszło do wybuchu bomby ukrytej w torcie? Antonov został naprawiony i latał dla Polskich Linii Lotniczych LOT do 2 listopada 1988 roku, kiedy to An-24, ochrzczony wtedy imieniem Dunajec, rozbił się przy podejściu do lądowania na lotnisku w Rzeszowie. W wyniku tego zdarzenia życie straciła jedna osoba, a maszyna spłonęła. Ta katastrofa przyczyniła się do przyspieszenia decyzji o wycofaniu ze służby u narodowego przewoźnika samolotów An-24. W samym roku 1970 zarejestrowano 20 prób porwań maszyn w barwach LOTu. Jedną z nich była akcja przeprowadzona przez Rudolfa Olmę, który chciał żyć w miejscu, gdzie będzie się czuć sobą. Za osiągnięcie tego celu mężczyzna zapłacił wysoką cenę.
Bank angle. Bank angle.
Historie z czarnych skrzynek.
Too low. Terrain. Pull up. Pull up.
To tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za jego wysłuchanie. Jeżeli materiał Ci się spodobał, to zachęcam do ocenienia go oraz zaobserwowania podcastu na portalach YouTube, Spotify i Apple Podcasts, by nie przegapić kolejnych odcinków z historii z czarnych skrzynek. Z racji tego, że to jest drugi odcinek nowej serii, daj znać w komentarzu, czy takie treści są dla Ciebie interesujące, by ten podcast rozwijał się w jednym wspólnym kierunku. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia niebawem.